Strzały, huk, zapach prochu. Na strzelnicy sportowej w Carolinum odbyły się jedenaste wojewódzkie zawody strzeleckie Młodzieżowych Klubów Honorowych Dawców Krwi P C K. Szczęśliwie krew się nie lała, było za to mnóstwo dobrej zabawy.
Przede wszystkim to nasze strzelanie nie ma charakteru zawodów takich bardzo spiętych, takich po prostu, w których liczą się milimetry i tak dalej. To są bardziej rekreacyjne, to jest strzelanie. I tutaj dość dużo jest zawodników przypadkowych, nie reprezentuje żadnych klubów, czy po prostu dało krew i po prostu przyszło sobie postrzelać.
Zawody były o tyle ciekawe, że nie brali w nich udział zawodowcy, a czystej krwi amatorzy.
Ważna jest koncentracja, zajęcie właściwej postawy strzeleckiej, zgranie właściwe przyrządów celowniczych i odpowiednie ściągnięcie języka spustowego w odpowiednim momencie. To jest podstawa.
Takie zawody to doskonała forma odreagowania i oderwania się od szarej rzeczywistości.
I między innymi jest to właśnie taka rywalizacja sportowa. Promujemy zdrowy styl życia, uciekanie od narkotyków, nikotyny czy alkoholu.
Po dwugodzinnych zmaganiach przyszedł czas na wyłonienie zwycięzców. W kategorii grupowej pierwsze miejsce wystrzelał klub Nysmena, natomiast w kategorii indywidualnej Patryk Głodek, który zostawił w tyle konkurencję.
Nie, prawdę mówiąc, nie wymaga treningu, tylko talentu.
I tego życzymy wszystkim, aby każdy z nas odnalazł swój prawdziwy talent.